Proszę Państwa, uwielbiam ten moment, gdy po hucznych zapowiedziach i licznych dyskusjach nadchodzi ta magiczna chwila, gdy rozlegnie się pierwszy gwizdek. Gwizdek, na który czekamy wszyscy jako piłkarscy fani. Oby to spotkanie dostarczyło nam niezapomnianych emocji. Emocje na Estadio do Benfica już wkrótce. Halo, witamy i pozdrawiamy z Lizbony, gdzie na Estadio do Benfica liczymy na prawdziwe piłkarskie widowisko. O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wracają europejskie puchary, wraca Liga Mistrzów. Bardzo nam tego brakowało. Przed nami pierwsza kolejka i mamy nadzieję, że poziom meczu nas nie zawiedzie. Benfica kontra Barcelona.
Gospodarze w roli kopciuszka, za to rywale pewni siebie, bo są zdecydowanym faworytem do awansu, przynajmniej przed meczem, bo w piłce wielu już murowanych faworytów miewało spore kłopoty na boisku, co byłoby z korzyścią dla widowiska, nawiasem mówiąc.
Myślę, że pokażą to, z czego są znani, czyli wysoki i intensywny pressing.
Zgadzam się, że to zespół, który najlepiej czuje się wtedy, gdy gania po całym boisku za rywalem jak wściekły, by odebrać mu jak najszybciej piłkę. Nie obawiają się podejść pod obrońców przeciwnika, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem narażenia się na kontratak.
A oto już skład Barcelony na to spotkanie. Wojciech Szczęsny w bramce, Frenkie de Jong oraz Pedri zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Pierwszy gwizdek. Jedziemy.
Do bramki mają już blisko, można by coś tu wymyślić. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Piłka do Daniela Olmo. Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Podanie do Koundé. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Jednak nic z tego nie wyszło. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Faktycznie niewiele osób wyróżnia się takimi parametrami fizycznymi. To się przekłada na korzyści dla drużyny. Tu przepchnie, tam przepchnie, a jak powalczy o piłkę, to lepiej się odsunąć. Tak też można zdominować grę i wygrywać mecz.
Ależ to była teraz bomba! Ależ niewiele zabrakło! Ale uwaga, jest pod presją. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Tak, widać nerwowość w poczynaniach obu drużyn. Wiele prostych strat. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. Z tego może coś być? Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Robert Lewandowski prowadzi akcję. Może zdecydować się na niebezpieczny rajd.
Strata teraz. Robert Lewandowski. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Gwizdek. Czas udać się na przerwę na Estadio do Benfica. Lewandowski często błyszczy w swojej drużynie, ale dziś to zdecydowanie nie jest jego dzień.
Akurat od niego oczekujemy znacznie więcej. Bez jego bramek trudno będzie objąć prowadzenie i wygrać mecz.
Czas na drugą połowę na Estadio do Benfica. Piłka do Daniego Olmo. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Angel Di Maria. Ależ teraz ruszył Di Maria. Rywale mogą być w poważnych opałach. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Frenkie. Cubarsi. Alex Balde. Piłka do Daniego Olmo. Wychodzi na pozycję. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki. Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Golo para o Barcelona.
Prowadzą zatem 1-0.
Número 19, Lamine Yamal. Aviso, a nota diz faixa oficial do clube, sessão de autógrafos com os nossos jogadores.
Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Alex Balde.
Traga a sua camisola e veja assinada pelo seu ídolo.
Źle Barcelona, tracą piłkę.
Obrigado.
Florentino przy piłce.
Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. To może być wyrównanie. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Zawodnicy Benfiki wyłuskują piłkę. Rzut rożny. To jest szansa na wyrównującą bramkę.
Substituição sai número 17, Arturo.
Przyszedł czas na korektę składu Benfiki Lizbona.
E entra número 27,
Krótko rozegrany stały fragment. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ojej! Wszystko wyglądało tak obiecująco. A rozpoczną od bramki. Lewandowski. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Kökçü. Piłkarze Benfiki ewidentnie prą teraz do zdobycia bramki. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka! Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. I mamy stratę Barcelony. Otamendi. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Ładne minięcie, może być groźnie. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Sędzia obwieszcza koniec meczu. Barcelona wygrywa i doskonale rozpoczyna tę edycję UEFA Champions.